Cześć. Pali! Godzina 18 i zobaczcie, jak ciemno. Jak pusto już. Oczy w restauracjach siedzą. Wiecie o co come on. No to rozpoczynamy serial. Dzień dobry, cześć i czołem. Słuchajcie, wyszedłem sobie na spacer i chciałem wam nagrać taki spacerek tutaj po mojej, znaczy tak, ja mieszkam na takiej dzielnicy, Parkstadt to się nazywa, czyli jest taki park miejski, ale zaraz obok są tutaj piękne lasy. Właściwie to jest ten park już, wiecie? To jest potężny park z drogami rowerowymi, nie można do samochodem wjeżdżać, chociaż są tutaj ślady od samochodów, ale tylko służby leśnicze jeżdżą. I są tu fajne rzeczy, które chciałbym wam pokazać. Odniosę się też do dziwnych miejsc. Wydaje mi się, że dla Polaków dziwnych. Na pewno słyszeliście o takich miejscach. Chodzi o pochówek, o pogrzeb. Jak ludzie chcą się teraz, jak mają takie życzenie, być pochowani. Opowiem wam o tym w późniejszej części filmu. A teraz pochodzimy trochę, wiecie, po lesie. Zobaczymy, co tu jest ciekawego. Zobaczcie, no tutaj by wyzwanie podnieść dwa śmieci. Nie ma żadnej szansy. Tu w tych lasach jest bardzo czyściutko. To znaczy, że nie jest tak, że nie ma śmieci, bo wiecie, Auslanderzy przyjeżdżają i trochę tego tam zawsze się znajdzie. Ale ogólnie jest bardzo ciężko cokolwiek tutaj znaleźć, co by było do podniesienia. Jest wszędzie bardzo czyściutko. No tak to wygląda właśnie. I tak u nas powinno być. Może i dzięki niektórym kanałom tak będzie. No bo robią wielką sprawę, robią, wiecie, no coś dla naszego kraju wspaniałego, no, sprzątając te lasy, ale czasami mam wrażenie, już tam komuś napisałem, wiecie, w komentarzu, że chyba im więcej tych sprzątających, tym więcej brudzących. Wiecie, o co mi chodzi. Zobaczcie, jaka fajna wykonana rzeźba. <laughs> Ułamane drzewo było i ktoś stworzył taką postać.
Z litego drewna. No, im więcej jest właśnie sprzątających, tym więcej brudzących. Wykorzystują to, że jedni sprzątają, a drudzy niestety mentalu nie zmienisz, brudzą. A czy nie jest przyjemnie wejść do takiego lasu, gdzie nie ma nic? Oprócz liści, ściółki i drzew? No jest przyjemnie. O, tutaj są, widzicie, takie te no, gatunki drzew, jakie występują. No, takie informacje. Mamutbaum. Nie wiem, co to jest, Mamutbaum, ale jest. No, drzewo mamut. A dlaczego mamut? Może tak się nazywa, bo to jest takie jakieś jukowate, tujowate. Zobaczcie, te listki ma takie jak tuja, nie? No. Jest, widzicie, oznaczone, co to jest za drewienko. Okej. Troszkę tu pochodzę jeszcze i później wam się włączę i opowiem o tym, co tam w tym lesie jeszcze jest. Tu macie jakąś postać znowu na tym, na desce ktoś zrobił. Spójrzcie, coś takiego jest powieszone. Jakieś dzieło sztuki. Jest Maria z serduszkiem. Zobaczcie, tutaj jeszcze są takie też, o, te oznaczenia, które są pewnie pod ochroną te drzewa. Czy ogólnie pewnie są pokazane, żeby wiedzieć, co to za gatunek. No, takie rzeczy dość interesujące. Widać, że tym parkiem jakoś ktoś tutaj, parkiem, lasem, bo to jest las. Tu jest wiele, wiele hektarów, dziesiątki hektarów tego lasu. No. I patrzcie, wszędzie te dróżki są porobione. A cóż to za samolocik tam leci? A, sztukas. <laughs> Są porobione tutaj jakieś różne rzeczy, czyli po prostu ktoś o to dba, ale naprawdę to są dziesiątki albo setki hektarów tego lasu. Daleka widać taką zabudowę, jakaś stara przyczepa postawiona i do takich miejsc przyjeżdżają dzieciaki z najmłodszych klas podstawówek, przyjeżdżają z przedszkoli i tutaj spędzają sobie z nauczycielami taką pogadankę, coś, wiecie, o co chodzi. No. Jakiś koszyk, na co to jest? Co to są za rzeczy? A, tu ludzie wrzucają resztki dla zwierząt, żeby mogły sobie zjeść. Mhm. Tak to wygląda. Tam widzę, jakaś słoninka wisi. Ktoś tutaj przychodzi na spacer, to z myślą o zwierzętach coś tam zawsze przyniesie. Wskazy do jakichś miejscowości prowadzą te drogi, bo można tymi drogami przejechać. A tu macie takie przystanki też są bardzo często w tych lasach, gdzie można sobie usiąść, można sobie jakąś zadumę zrobić, pomyśleć o swoim życiu, pomodlić się do Pana Jezusa.
No, takie są, widzicie, miejsca. No, ktoś jedzie rowerem, no i po prostu jak jest zmęczony, to lekki odpoczynek, może sobie usiąść i odpocząć. Ja pójdę teraz tędy, tą drogą, bo tą przyszedłem pod górkę, wiecie co, powiem wam szczerze, siedzenie w domu to jest masakra. Pod górkę taką, no dosyć stroma ta górka, ale nie mogłem wejść, kurczę, tak bez przystanku. Tu nadal są takie oznaczenia, co to są za drzewa. To jest kasztan akurat. Spójrzcie, to jest kasztan Edelkastain. Kasztan. Tak. Ale jaka to jest? Castanea vulgaris, proszę bardzo. Co za nazwa. No, tutaj macie, widzicie, że nie wolno 1,5 metra, no żeby nie chodzić, wiecie o co chodzi, żeby nie niszczyć, bo tu są posadzone, no teraz jest zima, tego nie ma, ale tu są posadzone kwiaty. One właśnie bardzo ładnie kwitną wiosną i tu jest taki, wiecie, taki dywanik się robi z kwiatów. Kiedyś może to pokażę, jak przyjdę tutaj, no, wiosną z kamerą, nie? Także piękne miejsca, piękne, piękne, piękne lasy. Tutaj widzicie specjalnie kamienie poukładane, żeby ktoś też samochodem, jeśli tu wjedzie, to żeby po prostu tutaj nie wjechał na to pobocze. Populus i remula. Citer papel. No. Także możecie sobie wiedzieć, jakie są gatunki drzew. No, dobra, później się włączę. Taki, no nie wiem, jak to nazwać, świerk czy nic. Nazywa to się Eibe, widzę, że Eibi, Eiba. Taxus baccata. Słuchajcie, Taxus baccata, ja pracowałem w Holandii ponad 1,5 roku. I myśmy mieli piły, takie wiecie, do strzyżenia, spalinowe, do strzyżenia żywopłotów. I ten Taxus baccata jest bardzo popularny w Holandii jako ogrodzenie w mieszkaniu, znaczy wokół domu, lub też na cmentarzach bardzo często występuje. I teraz tak, powiem wam, ten Taxus baccata jest takie drzewo, z którego te igiełki są pozyskiwane i jest produkowane, on jest osuszane, coś tam, do suszarni to idzie, produkowane jest lekarstwo na raka. Bardzo skuteczne lekarstwo na raka i myśmy to sprzedawali. Jeździliśmy swoim samochodem, mieliśmy wszystkie ciuchy i sprzęty od gościa, który tam nam zlecił tą pracę i po prostu ścinaliśmy to i dostawaliśmy, pamiętam wtedy 2,5 euro za kilogram takich gałązek, takich ścinek. To był bardzo dobry interes, powiem wam szczerze. Tylko trzeba było jeździć i prywatnie się pytać ludzi, czy można im, wiecie, wyrównać, ostrzyc te ogrodzenie, nie? Oczywiście za darmo. I oni mieli za darmo, a my pozyskiwaliśmy w ten sposób te igiełki. To taka ciekawostka.
Spójrzcie, też wycinki są robione oczywiście w taki mądry sposób, czyli drzewa, które są zbyt pochylone, były naruszone przez wichurę. Nie ma jakiejś takiej wycinki drastycznej jak w Polsce, ale są też lasy, bo widziałem, gdzie wycinka jest po prostu, wiecie, no jak się mówi, duża, no. A propos jeszcze tego świerkowatego, co wam powiedziałem o tym Taxus baccata, no to to jest drzewostan, który wszyscy znamy, to jest cis. Przypomniało mi się, to jest cis. O, takie karmniki jakieś dla maluśkich, ale nie wiem, czy to dla owadów, czy to dla maluśkich ptaszków jakiś. Też często to wisi właśnie, nie? Tylko z takim malutkim otworkiem. No może dla jakichś maluśkich ptaszków. No dobrze, idę jeszcze, ale teraz nie wiem też, w którą stronę. Tu znowu można sobie jakąś taka, jest, rozumiecie, przystań, ławeczka. O, tutaj też coś, co tutaj jest napisane? To są jakieś oznaczenia pewnie, wiecie, bo widzę te A, V i jakaś tam cyfra do tego, że często to jest. Aha, dobrze, to ja pójdę teraz tędy. I las, spójrzcie, ogrodzony, prywatny na pewno. O, tam też ktoś stworzył jakąś figurę, jakąś zarys, nie wiem, czy tego to sowa, czy co. No, coś z oczami, coś z brwiami, ale reszta to pióra. A może taka postać, to może mi się wydaje. No, ktoś miał fajny pomysł. To jest prywatny las, zasadzony pewnie nie całkiem dawno, bo jakieś tutaj szedłem i nie było tego. Znaczy może był, tylko nie było widać jeszcze tak dużych, wiecie, młodzików, nie? Świerki, bardzo ładnie to wygląda. Świerki takie już dorodne, wysokie, smukłe, fajne. Zobaczcie, jak jest czarno, aż taki Schwarzwald się zrobił. No, fajne takie drzewostany, fajne. Ja lubię takie lasy. Co prawda nie wieczorem, ale w dzień lubię. <laughs> Jest jedno z takich miejsc, to ja sobie przysiądę i przykurzę. <laughs> No, zaraz się włączę ponownie. Tak to wygląda informacja dla biegaczy, dla rowerzystów, dla turystów i Nordski też. Tu macie pokazane, jaki jest wielki ten, tu macie Donauwörth. Ja mieszkam gdzieś tutaj, w tym miejscu. I to są te parki, wszystkie są te drogi rowerowe. No fajnie to wygląda. No to macie informację, można sobie też wziąć o tym lesie, o tym, kto się zajmuje tym wszystkim. No także fajnie, fajnie. No dobrze, jedziemy w to miejsce, o którym wam mówiłem i o którym wam obiecałem, że coś nagram, bo jest bardzo ciekawe, powiem wam szczerze. Ci, którzy z was troszeczkę znają język niemiecki, to już wiedzą, o co chodzi. I idziemy w to miejsce, o którym wam opowiadałem. Jest bardzo ciekawe i bardzo mi się podoba. Uwierzcie mi, podoba mi się bardzo. To miejsce opisane.
I zajmuje się tym Kreisstadt Donauwörth. Także widzicie, jest to całkiem normalne. Co normalne? To jest cmentarz. Posłuchajcie, kochani. Ja wam pokażę na to, jak to wygląda. W Niemczech to nie jest moda, bo tak mówią, że moda, moda. No, to jest nowość. Już nie jest tak, jakby wam powiedzieć, jakaś współczesna sprawa. Teraz zaistniała od kilku lat już tak. Tak to się odbywa. Poczekajcie, bo ktoś idzie, nie chciałbym nagrywać. Przeszli już. Zobaczcie, spójrzcie tutaj. Każde drzewo, właściwie może nie każde, ale wybrane drzewa mają specjalne numerki. Widzicie, dziewiątka, dziesiątka, no i spójrzcie, tutaj są grzebani zmarli. Tu macie nazwiska na przykład, nie? Jak nie będę tak zbliżał mocno, bo może ktoś sobie nie życzy, ale chociaż to jest miejsce publiczne, także spokojnie. Zobaczcie, są tabliczki na drzewach i one są przyczepiane tutaj. I jak to wygląda? Już wam zaraz to opowiem. Wygląda to w ten sposób, że jesteście kremowani po prostu, zwłoki są spalone. No i oczywiście to jest piękny dom, spójrzcie. Miejsce na pochówek, prawda? I jesteście po prostu tu chowani. O, właśnie tu jest ściółka, jest wykopywany dołek, taki dosyć głęboki, i jest wpuszczana urna. Urna z waszymi prochami. I nie wolno tutaj ani żadnych kwiatów przynosić, nie wolno, wiecie, jakichś pamiątek, niczego, jest tylko tabliczka. A jak jest święto zmarłych, to przynosi się tutaj, jak przychodzą ludzie, żeby się pomodlić, porozmawiać sobie ze swoim ukochanym, swoimi bliskimi, to rozrzuca się wokół drzewa, gdzie ktoś spoczywa, rozrzuca się płatki róż. Bo płatki róż, wiecie, ulegają degradacji i zgniciu i po prostu, o widzicie, co jedno drzewo to jest ktoś pochowany. Jest tu ludzi już bardzo sporo. Ja to nie pokażę wam wszystkiego, bo to trzeba by byłoby iść po tym lesie i iść. No ale do czego zmierzam? Jak wy uważacie? Co wy na ten temat myślicie? Bo wiecie co, ja wam powiem szczerze, na początku ludzie myśleli, że to jest po prostu pochówek ludzi, którzy nie wierzą w Boga, nie są religijni, nie są kościelni, nie są chrześcijanami. Nieprawda. To jest absolutna bzdura. To jest cmentarz tak zwany naturalny, gdzie ludzie chcą być pochowani zgodnie z naturą, być blisko natury i w ten sposób pozwalają się chować. To jest ich ostatnie życzenie przed śmiercią. Tu można przyjść sobie, usiąść, pomodlić się. Jest krzyż, takie miejsce, widzicie?
No. I powiem wam szczerze, możecie sobie myśleć, co chcecie, ale gdyby w Polsce coś takiego było, ja naprawdę bym chciał. Chciałbym w takim miejscu leżeć. Chciałbym w takim miejscu leżeć, chciałbym być tak pochowany. Nie zrozumcie mnie źle, bo to nie chodzi. Ja jestem chrześcijaninem, jestem katolikiem, wierzę w Boga, zawsze wierzyłem i wierzę nadal. I wiecie co? Pewnie, że to trochę kontrowersyjnie brzmi, ale tu w Niemczech to się zaczyna robić bardzo, bardzo, wiecie, popularne, normalne. Normalne, widzicie? Wszędzie na każdym drzewie są znaczki z nazwiskami. O, i tutaj pod drzewem są ludzie chowani. Czyli po prostu wykopuje się dziurę, wpuszcza się głęboko urnę z prochami. Kameralny taki, wiecie, pochówek, najbliższa rodzina. Przy czym, no, na pewno ksiądz też przyjeżdża, jeśli ktoś jest oczywiście wierzący i chce odejść namaszczony. Także wiecie, no, tak to wygląda. Powiedzcie mi, co o tym myślicie. Czy to jest taka ekstrawagancja, głupota, czy to po prostu jest coś fajnego. Tak sobie pomyślałem kiedyś, jak czasami się archeolodzy na przykład odkrywają pewne zwłoki, jakieś groby sprzed tysięcy lat. No i jest jakieś tam, wiecie, no jak to powiedzieć, jest jakiś dokument na to, że istnieli kiedyś tacy ludzie i tak dalej. Tu też fajna sprawa, bo na przykład urna mosiężna, zakopana tutaj, niechby nie wiadomo za ile tysięcy lat, czy tam za 100 lat, czy za 200, przez przypadek jednak coś się stało, że ktoś coś znalazł, albo będzie już zapomniany ten cmentarz. No to też mają dowód, jakiś artefakt, że tu była jakaś cywilizacja i ktoś tutaj po prostu leży. No coś pięknego, w zgodzie z naturą, wiecie? W zgodzie z naturą, w zgodzie z tym, co Pan Bóg stworzył. To, co oczywiście szanujemy, bo On to stworzył i jesteśmy blisko Niego, blisko tego, co stworzył, no blisko no, natury, jak to nazwać inaczej, fauny i flory. No coś pięknego, mi się to bardzo podoba. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. Taki to dzisiaj filmik. Czy kontrowersyjny? Chyba nie. No to rzecz warta przemyślenia, bo niektórzy mogą być po prostu urażeni, że o Jezu, kto to, co to, że ja takie rzeczy mówię. Ale nie, tak głębiej sobie przemyślcie to wszystko, co tutaj wam mówię. Naprawdę, ja bym tak chciał. Jeśli bym był w Polsce chowany, a będzie taka możliwość, naprawdę wybrałbym taki pochówek. Chciałbym leżeć w ziemi, którą stworzył Pan Bóg, blisko natury, blisko zwierząt, blisko drzew. Coś nieprawdopodobnego, moim zdaniem.
A wam to zostawiam do przemyśleń. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie, jak do tego podchodzicie. Czy to jest jakieś wariactwo, czy to jest rzeczywiście coś fajnego. No, jeśli ktoś tu zostawia jakieś śmieciorki, znaczy w sensie jakąś pamiątkę, jakiegoś kwiatka, który nie plastikowego czy coś, natychmiast wszystko jest sprzątane. Przyjeżdża tutaj ekipa, która się tym cmentarzem zajmuje i sprząta natychmiast, jest wszystko posprzątane. Słuchajcie, taki odcineczek dzisiaj dla was wrzuciłem. Jutro może pójdę do sklepu tego Simsalabimsa, czy tam jakoś, bo niektórzy z was są zainteresowani tym sklepem i chcieli zobaczyć, co tam jest. No i co? A później jestem uzależniony od żony lub córki, czy pojadę gdziekolwiek, co zrobię i jak. W każdym bądź razie jutro może będzie live po południu, tak zapraszam was na ten live. Pokażę kilka rzeczy do sprzedaży. Będziecie mogli sobie ze mną uzgodnić, czy coś sobie chcecie kupić, czy nie. I tak dalej. Czyli co? Subik, Lubik Ameryka, kto obejrzy, to niech klika. Z całym serduszkiem z wami jak zawsze. Trzymajcie się. No i do juterka. Ciekawostka. Tu są ludzie, którzy pochowani zostali, którzy mają 100 lat. Trzy osoby, każda z nich po 100 lat. W 32 jedna była urodzona, tu w 50 roku, tam widzę 35. No, wiekowi ludzie przeżyli wojnę pierwszą. Nie, tylko drugą wojnę światową przeżyli. I zobaczcie, jeszcze cieszyli się zdrowiem tak długo w tych czasach naszych dziwacznych. <laughs> Taka dogryweczka. No, to tyle. To tyle.